Pomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię, Pan z wami i z duchem Twoim. Gromadzimy się na miejscu kaźni, na miejscu niewinnych ofiar z Nowego Dworu, z okolic Nowego Dworu, którzy byli zamordowani na tym terenie przez okupanta niemieckiego tylko dlatego, że byli Polakami. Dobrze, że jest to miejsce właśnie przypomniane, można powiedzieć, po 75 latach. Niech inni przechodząc tutaj, spacerując się, pamiętają, że to miejsce było uczczone ofiarami życia ludzkiego, krwią polską. Dlatego też będziemy się modlili za tych, którzy tutaj zginęli, chociaż ich ciała spoczywają może gdzie indziej. Tutaj zginęli, tu oddali swoje życie za ojczyznę, tutaj złożyli ofiarę, można powiedzieć, na ołtarzu ojczyzny. Módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże, Twój Syn przez śmierć na krzyżu pojednał nas z Tobą. Wejrzyj łaskawie na zebranych tu ludzi. Niech ich wzmacnia moc ukrzyżowanego, aby umieli dźwigać swój krzyż codzienny i pewnie kroczyć drogą Ewangelii do wytniętego celu. Przez Chrystusa Pana naszego. Kłaniam się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie Boże, nasz Twój Syn umiłowany umarł na krzyżu, aby wszystkich ludzi zbawić. Prosimy Cię, pobłogosław ten krzyż. Uświęć swoją modlitwą, błogosławieństwem to miejsce. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mieli wiekuiste uczestnictwo w owocach śmierci i zmartwychwstania Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Pomodlimy się jeszcze w intencji tych wszystkich, którzy tutaj oddali życie za ojczyznę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę wszystkim dobrego dnia. Dbajcie, bo krzyż jest znakiem zbawienia zawsze na drogach życia ludzkiego, żeby tutaj po prostu nie był profanowany, żeby tutaj dbano, żeby nie był przedmiotem jakichś śmieci. Ten obelisk, prawda, kamień, który ma charakter, bym powiedział, trwałości, a jednocześnie pamięci po 75 latach właśnie za tych, którzy tutaj ponieśli śmierć, którzy oddali życie, którzy osierocili wtedy swoich najbliższych, pozostawili w sercu żal i żałobę, żeby było tu pamięcią dla nich. Szczęść Boże.
Niech ksiądz chwilkę jeszcze zostanie. Szanowni Państwo, 76 lat temu, to jest historia. Tutaj jako mieszkańcy Państwo jesteście. Ogromna prośba do Państwa jako gospodarz. Cieszę się bardzo, że tyle czasu, od kiedy zostałem wójtem gminy, od samego początku zaangażowany w to sprawę był pan Mirosław Podgrudny, sołtys wsi Janówek Drugi. Tutaj nie rozstrzygajmy, bo to nie ma małe znaczenie, czy to jest miejsce Trzcian czy Janówka, ale osoba, która zaangażowała się w ten temat, dzięki temu ja też poznałem trochę historii, której też nie znałem, tak? Choć mieszkam tutaj już prawie 15 lat. Proszę Państwa, ogromne podziękowania dla księdza dziekana, że zgodził się i poświęcić to miejsce pamięci mieszkańcom, jak również Nowodworskiemu Towarzystwu Historycznemu, które od wielu lat już tutaj próbuje o tym miejscu pamiętać i angażować się w sprawy, żeby wyjaśniać trochę tutaj tej historii, która też tutaj się działa w czasie wojny. Proszę Państwa, ogromna prośba do Państwa jako i mieszkańców, rodziców czy dziadków, żebyśmy tę historię przekazywali młodemu pokoleniu, bo to młode pokolenie, od niego zależy przyszłość naszego kraju i żebyśmy tą historię, która tu się toczyła, czy może jeszcze osoby, które żyją w tym czasie, żebyśmy tę historię gdzieś próbowali spisać, czy dowiedzieć się i upamiętnić to miejsce, żebyśmy o nie dbali. Ja też teraz będę tutaj częściej, żeby tu nie było śmietnisko, tak jak ksiądz proboszcz powiedział. Dziękuję też obecnym radnym tutaj, czy panu sołtysowi wsi Trzcian i mieszkańcom wszystkim, żebyśmy o tym miejscu pamiętali od czasu do czasu i przekazywali to młodemu pokoleniu. O co zwracam też uwagę, bo ta młodzież gdzieś jednak o tej historii zapomni. Jeśli my tego nie przekażemy, państwo jako starsze osoby nie przekażą tego młodemu pokoleniu, to ta historia umrze naturalną śmiercią. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze dopowiem, że nie jest ważne, czy te ciała tu spoczywają, czy nie spoczywają. Tu było miejsce kaźni, dlatego też powinna być to upamiętnione. Dlatego też proboszcz wasz nie chciał, proszony był przez pana wójta dwa razy, nie chciał, zgłosił się do mnie, zgłosił się do kurii. Kuria poleciła mi po prostu wykonać obowiązek, prawda, mimo że proboszcz wczoraj też do mnie dzwonił i zabraniał mi tego kategorycznie, ale ja mam słuchać biskupa, a nie proboszcza z Janówka. A powinien on mieć dla mnie też przynajmniej więcej szacunku, bo tu byłem 8 lat i coś zostawiłem po sobie też. Szczęść Boże. Tak.
Dziękujemy bardzo.